Dzień dobry, dzień dobry. Na początek zagadka. Rzecz z piórami. Jakie macie skojarzenia? Łapacz snów, albo poduszka, anioł, ptak. A jeśli dodam, że przysiada na gałązce duszy i śpiewa niemilknące piosenki, to trzy pierwsze obrazy wiersza Emily Dickinson. W języku angielskim o sztuce interpretacji mówi się close reading, czyli bliskie czytanie, to dosłownie, zażyłe czytanie. Zbliżamy się do wiersza amerykańskiej poetki, którego pierwsza linijka brzmi, by przełożyć ją dosłownie z oryginału: nadzieja jest czymś z piórami. Przychodzi mi do głowy mnóstwo wierszy i piosenek anglojęzycznych, w których padają takie zwroty jak have a hope albo there's a hope, bo kiedy ten rzeczownik jest wprowadzany po raz pierwszy, anglojęzyczni użytkownicy mogą stosować przed nim nieokreślony przedimek a. Dickinson stosuje przedimek określony. Pisze o nadziei jako dobrze znanej idei, która pozwala stać dzielnie przeciw morzom obcości i krainom chłodu. Niby to drobiazg, ale bardzo ważny i umyka w tłumaczeniu. Robert Frost mówił, że poezja jest tym, co przepada w tłumaczeniu. Spójrzmy więc na wiersz Dickinson oczyma Stanisława Barańczaka. Nadzieja jest tym upierzonym stworzeniem na gałązce duszy, co śpiewa melodie bez słów i niemilknące. W świście wichru brzmi uszom najsłodziej i srogich by trzeba nawałnic, aby spłoszyć maleńkiego ptaka, co tak wielu zdołał ogrzać i nakarmić. Śpiewał mi już na morzach obcości, w krainach chłodu, nie żądając w zamian okruszka, choć konał z głodu. Bardzo łatwo o kliszowatość, kiedy mówi się o nadziei, a jednak niektórym poetom udaje się nie popaść w banał. Na czym zasadza się podobieństwo nadziei i czegoś z piórami, czy jak zostaje doprecyzowane w drugiej strofie nadziei i ptaka? Dlaczego Emily Dickinson posłużyła się taką figurą, taką rozszerzoną metaforą? Obrazy poetyckie zawdzięczała na pewno obserwacji najbliższego sąsiedztwa, drobnych zwierząt, roślin w jej obejściu. Prowadziła zielnik, jej ogród zasługiwał na podziw. Wiersze Dickinson łączą właśnie medytację nad codzienną domową krzątaniną z refleksją metafizyczną, która na pewno rodziła się między innymi w spotkaniu ze światem zza okna, z łąką, z jej mieszkańcami.
Ponadto już w antyku porównywano poetę do ptaka, który pisząc odrywa się od ziemi, kontaktuje się z niewidocznym światem, z tym, co duchowe, i idąc tym tropem możemy powiedzieć, że także samo pisanie jest albo bywa aktem nadziei, jest tym okruchem, którym nadzieja może się karmić. Zresztą za życia Emily Dickinson opublikowała kilka czy kilkanaście utworów. Po śmierci poetki jej młodsza siostra Lavinia odkryła w kuferku zamykanym na klucz rękopisy ponad tysiąc siedemset utworów poetyckich. Autorka zresztą życzyła sobie, żeby zostały spalone. Po co więc pisała? Nie dla pieniędzy, <laughs> nie dla sławy i najwyraźniej nie dla czytelników. Ośmieliłabym się postawić taką tezę, że pisała, żeby karmić nadzieję. I jeszcze jedną ważną uwagę trzeba poczynić, omawiając figurę ptaka. Ta metafora ptasiej nadziei jest częścią tradycji. Przypomnijmy sobie, kto w biblijnej historii o Noem wraca na arkę, żeby zawiadomić, że znalazł po potopie kawałek suchej ziemi. No pewnie. Wraca coś z piórami. Wraca gołębica. Dalej pojawia się w wierszu Emily Dickinson symbol wichury, nawałnicy, gwałtownej burzy z wiatrem. I to znów dość banalny obraz. My często mówimy o tym, że przeżywamy życiowe zawirowania, burze, że wiatr wieje nam w oczy. Ale ciekawe jest to, jak autorka kalibruje pisanie o nadziei, dlatego że zaczynamy od bardzo intymnego obrazu. W pierwszej zwrotce nadzieja jest tym, co przysiada na gałązce duszy. W drugiej dowiadujemy się, że nakarmiła już wielu, a w trzeciej słychać bardzo wyraźnie głos osoby mówiącej: nigdy nie poprosiła mnie o okruchy. Nasuwa się oczywiście pytanie, jak życie Emily Dickinson wpływało na jej wiersze. Nazywana była rudowłosą pięknością albo ubraną w białe suknie pustelnicą z Amherst. Urodziła się tam w dniu, w którym wielu poetów odebrało literacką Nagrodę Nobla. dziesiątego grudnia tysiąc osiemset trzydziestego roku. Myślę oczywiście o dacie dziennej. Byli zresztą tacy, którzy obchodzili wtedy urodziny i odbierali literacką Nagrodę Nobla, jak Nelly Sachs, ale to jest temat na zupełnie inną opowieść.
Zmarła także w Amherst piętnastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Wychowała się w tradycyjnej, religijnej, kalwińskiej rodzinie. Gdy miała piętnaście lat, na jakiś czas przerwała swoją edukację. Rok po tym, jak zmarła jej kuzynka i przyjaciółka, została wtedy wysłana przez rodzinę do Bostonu, aby odpocząć, i warto tutaj zaznaczyć, że rodzinne miasto opuszczała tylko kilka razy. Nie wyszła za mąż, mieszkała z siostrą, opiekowała się rodzicami, a ostatnie dwadzieścia lat życia spędziła w domu. Od śmierci ojca nie zdobyła się zresztą na to, żeby uczestniczyć w jego pogrzebie, było to dla niej za trudne. Od śmierci ojca nosiła tylko białe sukienki. Została pochowana w białej trumnie wśród kwiatów. Niesiono ją przez łąkę pełną jaskrów. Sama mówiła, że kiedy czyta książkę i sprawia ona, że jej ciało marznie tak, że żaden ogień nie mógłby go ogrzać, wie, że ma do czynienia z poezją. Więc czytajcie, nie po to, żeby się ochłodzić, czytajcie raczej po to, żeby się przy tych wierszach ogrzać.